Dzień dobry Państwu, witamy Państwa w serwisie Info Telewizji Prognoza Pogody Ducha. Dzisiaj mamy trzydziesty dzień stycznia. W tym tygodniu zaczyna się luty. A my sprawdźmy, jakie są nowe informacje z Poznania. Na Dębcu tydzień temu doszło do nietypowego zdarzenia. trzydziestopięcioletni obywatel Ukrainy odgryzł kobiecie ucho. Potem mężczyzna odjechał samochodem, ale został zatrzymany przez policję. Z okazji trzydziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na linię numer osiem w Poznaniu wyjechały cztery zabytkowe tramwaje. Aby mm, się można było nimi przejechać, trzeba było wrzucić do jednej z puszek wolontariuszy pieniądze. Kolejne wstrzymanie ruchu tramwajowego w Poznaniu. Tym razem to jest już piąte z rzędu w tym sezonie. Tym razem wstrzymano ruch tramwajowy na odcinku od mostu dworcowego do skrzyżowania ulicy Królowej Jadwigi z ulicą Górna Wilda. Tramwaje ostrzelane w centrum miasta Poznania. Dwa tygodnie temu doszło do ostrzelania trzech tramwajów linii numer dziewięć. Dwa tramwaje miały zostać ostrzelane na Alei Marcinkowskiego, a jeden rzeczywiście został ostrzelany na Strzeleckiej. Odgryzł kobiecie ucho i odjechał samochodem. Dokładnie taka sytuacja miała miejsce tydzień temu w nocy ze środy na czwartek na poznańskim Dębcu. Około godziny czwartej na skrzyżowaniu ulic Łozowej i Kasztanowej na przejściu doszło do sytuacji bardzo nietypowej na przejściu dla pieszych. Kobieta jadąca Citroenem chciała przepuścić obywatela Ukrainy, ten natomiast odgryzł kobiecie kawałek ucha i odjechał jej samochodem. Teraz sprawdźmy relację z tego wydarzenia. Do zdarzenia doszło tydzień temu w nocy ze środy na czwartek około godziny czwartej na skrzyżowaniu ulicy Łozowej i Kasztanowej na poznańskim Dębcu. Kobieta jadąca Citroenem chciała przepuścić na przejściu dla pieszych trzydziestopięcioletniego obywatela Ukrainy. Ten natomiast podszedł do jednych z drzwi samochodu, otworzył je i odgryzł kobiecie kawałek ucha. Potem y, obywatel Ukrainy ukradł samochód i nim odjechał, ale przejażdżka nie była aż tak długa, ponieważ Samochód uderzył w znak stojący na ulicy dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Wtedy obywatel y, Ukrainy zaczął uciekać, ale po chwili policja przyjechała i go zatrzymała. Na chwilę obecną mężczyzna przebywa w szpitalu.
W tą niedzielę, dwudziestego dziewiątego stycznia, odbył się trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Z tej okazji na linii tramwajowej numer osiem na trasie Górczyn-Ogrody wyjechały cztery zabytkowe tramwaje. Był to wagon sto dwa N A, był to wagon sto dwa N, był te, też skład N plus N D i popularny skład H plus N D, w którego skład wchodzi wagon K S W Heidelberg, który jest nowym zabytkowym nabytkiem M P K Poznań, który trafił pod koniec września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zadebe-, zadebiutował dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na linii tramwajowej numer zero turystycznej na zakończenie sezonu linii turystycznych. Obecnie, aby przejechać się tym tramwajem, trzeba było wrzucić do jednej z puszek wolontariuszy pieniądze. I wtedy będzie można, było można już podróżować tym tramwajem na tej trasie. Tak to wyglądało, a my zobaczmy relację tego wydarzenia.
W tą niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia na linii tramwajowej numer osiem wyjechały zabytkowe tramwaje z okazji trzydziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na tą linię wyjechały cztery zabytkowe tramwaje, w tym dwa tramwaje z dodatkową doczepą. Obecnie również też na tej linii było można się też przyjechać tak zwanym Heidelbergiem, czyli nowym zabytkowym tramwajem, który jest nowym nabytkiem M P K Poznań już od końca września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Chętnych nie brakowało.
A już za chwilę prognoza pogody telewizji, prognoza pogody ducha. Dzień dobry Państwu, witam Państwa w prognozie pogody telewizji P P D. Dzisiaj mamy trzydziesty dzień stycznia. A my zobaczmy, jaka będzie prognoza pogody od jutra do środy ósmego lutego.
A więc zaczynamy. We wtorek będzie sześćdziesiąt procent deszczu i będzie od zera do czterech stopni. W środę będzie tyle samo procent deszczu i będzie od dwóch do czterech stopni. W czwartek będzie siedemdziesiąt procent deszczu i będzie od zera do czterech stopni. W piątek będzie sześćdziesiąt procent deszczu i będzie minus, od minus dwóch stopni do sześciu stopni Celsjusza w ciągu dnia. W sobotę będzie pochmurnie i będzie od dwóch do pięciu stopni. W niedzielę będzie pięćdziesiąt procent deszczu i będzie od jednego do pięciu stopni. W poniedziałek będzie pięćdziesiąt procent deszczu i będzie od zera do trzech stopni. We wtorek pochmurniej i będzie od minusa dwóch stopni do dwóch stopni. A w środę będzie taka sama pogoda jak we wtorek i będzie od minus trzech do dwóch stopni w ciągu dnia. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Kolejne wstrzymanie ruchu tramwajowego w Poznaniu. Tym razem to jest już yy, piąte wstrzymanie ruchu tramwajowego w Poznaniu i pierwsze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Jak na pewno Państwo wiedzą, do wstrzymania doszło w tą niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia o godzinie czternastej. Doszło do nagłego, awaryjnego wstrzymania ruchu tramwajowego na torowisku od mostu dworcowego do skrzyżowania ulic Królowej Jadwigi z ulicą Górna Wilda. Aż pięć linii tramwajowych zostało skierowane na trasy objazdowe. Na szczęście wszystko wróciło do normy już po chwili. Awaria tylko była chwilowa. Natomiast to jest już piąta awaria z rzędu w tym sezonie. Zobaczmy teraz relacje z tego wydarzenia.
Już to jest piąta awaria torowiska w tym sezonie w Poznaniu. Tym razem chodzi tutaj o wstrzymanie ruchu y, na torowisku na odcinku od mostu dworcowego do Ronda Rataje. Obecnie wstrzymanie y, było spowodowane z powodu nieznanego. Tramwaje jeżdżące tamtędy zostały skierowane objazdami. Natomiast wstrzymanie ruchu odbyło się krótko. Potem już wszystko wróciło do normy. Przyczyna jest nadal nieznana. Do zdarzenia doszło natomiast w niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia o godzinie czternastej.
Aż trzy tramwaje ostrzelane w centrum miasta Poznania. Na ulicy Strzeleckiej taki incydent miał miejsce dwa tygodnie temu koło przystanku tramwajowego przy ulicy Łąkowej.
Tramwaje linii numer dziewięć zostały ostrzelane z wiatrówki. Zostały tylko uszkodzone szyby, ale nikt nie ucierpiał, na szczęście. Sprawca jest poszukiwany. Dokładnie z tego, co możemy wiedzieć, tramwaje y, linii numer dziewięć miały zostać ostrzelane w dwóch lokalizacjach, na Alei Marcinkowskiego i na Strzeleckiej. Dwa tramwaje z nich miały zostać ostrzelane na Alei Marcinkowskiego, a jeden rzeczywiście został yy, ostrzelany na Strzeleckiej i właśnie miał zostać tam ostrzelany. Natomiast sprawca jest poszukiwany i teraz zobaczymy właśnie, co będzie w tym reportażu.
Trzy tramwaje ostrzelane w centrum miasta Poznania. Miało to miejsce w styczniu, dokładnie w sam środek stycznia. Trzy tramwaje linii numer dziewięć zostały postrzelane przez nieznanego sprawcę. Dokładnie tramwaje były postrzelane dokładnie z wiatrówki, a dokładnie tylko uszkodzeniu uległy szyby. Natomiast sprawcy jeszcze nie wiadomo. Tramwaje ostrzelano na ulicy Strzeleckiej, dokładnie na wysokości przystanku Łąkowa. Uszkodzone zostały tylko szyby, ale nikt nie ucierpiał. Dwa tramwaje miały zostać ostrzelane dokładnie na Alei Marcinkowskiego, a jeden miał być rzeczywiście ostrzelany na Strzeleckiej. Natomiast wiemy już, co się wydarzyło. Tramwaje trafiły do naprawy, a sprawca jest szukany przez policję.
To było już na wszystko w tym wydaniu dzisiejszego serwisu Info. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.